Siemano, witajcie, z tej strony Niko i dzisiaj sobie zagramy survival w Minecraft. Tak, taka czterdziesta seria w Minecraft. Taki czysty survival. Tutaj, no. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Da, dajcie lajka. No. Mamy już zaczynamy. Nie, nie wykopałem tego? Dobra. Robimy sobie yy, pacyki, kilof. O, już jest. Akurat na taki blok muszę trafić. Dobra. Akurat muszę na taki andezyt to jest. Ale z andezytu można zrobić ładny, bardzo wypolerowany andezyt. To mi się podoba. No. I uwaga, zaskoczę was, bo będę, bo będę nagrywał odcinki codziennie o tak osiemnastej, dziewiętnastej. Tak, będę nagrywał codziennie odcinki. No i no po prostu chciałbym, chcia, chciałem was o tym poinformować. Ale działamy, teraz już bez przedłużania, już nie będę tak cały czas gadał. Mogłem zrobić tego yy, siekierę, a nie miecz, ale tam wypadło. Dobra. O, mam pomysł na co będzie dobre. Mam pomysł. Czekaj. Starczy, starczy. Sorry za lagi. Może zmniejszę te lagi. Ale to później. Albo w sumie nawet teraz zmniejszę te lagi.
Dobra, teraz jest już o wiele, wiele lepiej. Cyk, cyk, tak. Gdzie, to, to jest najszybszy transport na świecie w Minecrafcie. Na lodzie, w sensie łódka na lodzie, wiecie. Uuu. Łódką to mogę przemierzyć cały świat. O, ale szybkie, za szybkie to jest. Ja. Ja. Oj. Mm. A to tu jest dripstone. Nie przyda się. No myślałem, że to jest jakaś kopalnia. Weź wielkamuś. No za chwilę sobie poszukam jakiejś ogromnej kopalni po prostu. Ja? Uhu. O nie. Ło. Ja się... No dobra. Już w czwartej minucie filmu takie dymy są. Oj. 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 Dobra. Tam jest jakiś cave, widzę, więc może tam pójdziemy dzisiaj. Teraz w sensie. Ale taka dziwna dziupla tam. Widzicie? O, węgiel się przyda. Oj, muszę pochodnie zrobić, bo wy nie będziecie nic widzieć. Ja mam taką jasność ustawioną, więc ja wszystko widzę, ale wy nie będziecie widzieć. Bo ja mam taką jasność ustawioną na komputerze, ale to nie działa tutaj. Po co mi mieć? Nie wiem, bo to jest ta nowa wersja, nie? Więc w ogóle będę grał na jeden kropka dwadzieścia jeden. No muszę zrobić pochodnie więcej. Mam? Nie mam. Muszę się cofnąć po pochod... Po tego. Ile tu jest węgla w ogóle? Kopalnia węgla. No dosłownie.
No to spadło coś. Serio? Ja to tam poszłem, a tutaj jest obok drzewo. Czasem siebie nawet trochę nie rozumiem, nie? Dobra, mam szesnaście pochodni. Tyle powinno wystarczyć. Ej, to jest taki klimacik, że tak, że co tyle pochodni stawiam, to jest taki klimacik. Dobra. To już nas raczej nic nie będzie. O! Jest! Skok do wody. Gdzie tu jest woda? Wy widzicie, gdzie tu jest woda? Bo ja nie widzę. Tam jest woda. Dobra, trafiłem. Na S. O, pająk. Siema, pajączek. Co jest? Dlaczego ja nie umiem P V P? Pokonałem. Spadaj. Aha. Nie. Dobra, ja tu już, już to pójdę. I teraz znowu trafić. Tam jest mój ex, widzę. Trafię. Aha. No zaraz kogoś nie wiem. Ja po prostu odzysk odzyskam te itemy i się z wami i się z wami zobaczę. Do, dobra widzowie, ja tu sobie tak y, się na chwilę tu urządziłem, bo tam to jest słabo. I w dodatku sobie przygotowałem jeszcze jedzenie. Trochę mało, ale zawsze było, by mogło być lepiej, nie? Ja chyba tam idę. Dlaczego mam sześć pochodni, zapytacie? Bo tu rozświetliłam teren. Oj. Nic, nikogo tu nie ma, dobra. Dobra, co to jest? A, tu jest żelazo, no. Tu jest żelazo, dobra, ja tu kopię. Tu w ogóle wielka ruda. U mnie jest przypał teraz. I nawet nie wiecie aż jaki przypał. Osiem, jaka ogromna ruda. Tu jest moja skrytka. Tu jest moja mała skrytka. I teraz tak.
Dlaczego ja to rozkopywałem? Mogłem po prostu tak zrobić, nie? Dobra. Ale nie w tej tutaj. Cyk. I teraz problem jest taki, że ja mam tylko jeden węgiel. No to mam pomysł, jaki mam jeden węgiel. Jeden węgiel to osiem żelaza. Dobra. To sobie zwiększę kilof. O, o. Węgiel, węgiel, węgiel. Ja to po prostu będę sobie tak dostanę, nie? A to już od dłuższego czasu gram. I sobie zrobię kilof, bo, bo nie warto zrobić coś innego. A lepiej zrobić kilof. Sie, się czuję, jakbym miał game moda, nie? Ale nie mam, bo bym nie miał tego. Serio się czuję, jakbym miał game moda. Wyszłem, wyszedłem, wyszłem coś tam. O nie, o nie, spadam, spadam, spadam. Nara, mnie tu nie było. Ja sobie tu własną kopalnię robię. Ja tu sobie zrobię więcej, że jakby mi się z tego yy, zniszczył jeden, to sobie zrobię drugi. Kilof, gdzie tu jest? Gdzie tu jest kilof? A, bo ja... Gdzie tu jest kilof? Powiedzcie mi. Tutaj. Nie chciało mi się tak robić, więc zrobiłem sobie. Ech, jeszcze chyba nie. Nie, myślałam, że jeszcze... mam jeszcze dwa. No to mogę coś sobie robić, ale nie. Mam siekie... Mam siekierę, nie. Nie mam. Nie wziąłem siekiery. Dobra, trudno. Idę bez craft... Nie, no muszę wziąć crafting. Okej. A następnym to, to włączę sobie, że jak, że jak trzymasz to sobie w drugiej łapce pochodnie, to ona, wiesz, trzymasz sobie w drugiej łapce pochodnie, to ona ci oświetla teren. Ale to aż tak nie działa. Tak super. I to mnie wkurza, że tu są miliard mobów, nie? Że mogę umrzeć. Nie, myślałem, że to jest żelazo. Ja nic nie widzę, muszę tu oświetlać cały czas teren.
Wy, wy też pewnie nic nie widzicie, ale wierzcie, że ja się staram, żebyście coś widzieli. Oj, chyba szkielet chciał mnie strzelić. To źle oznacza. A creepa! Oj, wybuchł. O nie, to słabo, że creepa wybuchł. Tutaj. Tutaj. Gdzie tu jest? O. Ja tu postawię jedną pochodnię, gdyby co. I pójdę w świat. No. Spadam. Nie, no idź tu stąd, szkielet głupi. Ja nie chcę z tobą walczyć. No wychyl się, szkielecie. Byłeś taki cwany, a teraz co? Nie no, szkielet sobie poszedł. No siema. Bo potrzebne mi się strzało i łuk. Ej, ekwipunek szkie- szkieleta to jest miliard strzał i jeden łuk, nie? A jak wypada, a jak wypada, to jest jedna strzała i prawie i taki zniszczony łuk, nie? Dobra. Oj. Dobra, pokonałem. Ja jestem noobem w P V P, to już wiecie dobrze. Czy ja walczyłem o jedną strzałę? Ja liczyłem na kość, a nie jedną strzałę. Bo ch- chciałem oswoić te, te nowe rasy. Uj! Nie, czy ja słyszałem creepera? W sensie zomb- zombiaka słyszałem. Dlaczego ja kopię drewnianą? Chodź tu, no. Chodź.
Jesteś tu? O, siema. Nóżki. O no, no co jest? Dlaczego tu przychodzicie? Sie, siekiera się długo ładuje, a miecz się długo nie ładuje. Dobra. Nie, o, tutaj jest! Zapomniałem. To jest więzienie dla zombiaków. Mam trzy expa, nie chcę tego bardzo stracić. Chyba sobie kpisz. Chyba sobie kpisz. Nie! Nie. Zginąłem. Ach. Dobra, ja odzyskam te itemy później, nie? Odzyskam te itemy. I może jeszcze sobie żelazne zrobię, ale to nie wiem. Ale jak na razie to będę się z wami żegnał. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. W sumie jak zacząłem odcinek, tak, tak, tak kończę odcinek. No bo bez itemów. No ale trudno się mówi. Później to odzyskam. A więc subskrybujcie kanał tam na dole. No i cześć.